A ty zostawiłeś lajka?
Nie.
To wbij i zostaw lajka.
Peggy 16.
Nie.
Aha, a to się opłaca?
Nie będzie już strefy gazowej.
A to się opłaca nam?
No wiesz, to sprawi, że nie musisz mieć maski już tutaj, nie?
O, kolejny idzie.
O, bardzo dobrze.
Dobra, walimy w niego. Moje strzały! Dobra, kleszcze, mrówko, coś tam.
Tak, mrówkolwa. To jest mrówkolew.
Okej, widzę, że tam czarne mrówki chodzą.
Tak, i tutaj w tej oazie takiej mamy taki plus, że nie mamy skwierczenia.
No.
No, przeważnie.
Okej.
I tam jest też miejsce do badań, nie? Więc tam przydałoby się pójść i to odblokować przy okazji i może tutaj jeszcze więcej ich wybić, tych mrówkolwów, nie?
Dobra, dobra. Mrówko lew.
Dobra.
Zeskakujemy.
Ta, tylko że...
Skwierczenie.
Dobra, jakimś cudem przeżyłem. Zostało mi mało HP, ale przeżyłem.
Tak? Mi nic nie zabrało.
Tak. No bo użyłeś tego, mniszka.
A.
Dobra, ja skanuję ten. O, odblokowało się, armor cały.
Dobra. O, coś tu jest. Oglądaj, wystarczy. Dobra. Tutaj w cieniu nas nie bije.
Mhm. I podejdź tutaj do mnie i popatrz się w ziemię.
Czekaj, idę, idę, idę. Zakopany skarb, no. Drugiego poziomu, a nie mamy łopaty drugiego poziomu.
Mhm. Jest takich dużo. No, jeszcze nie mamy.
O, lipka. A my już odblokowaliśmy ją. To dlaczego nie możemy?
Mamy odblokowany, ale czekaj, sprawdzę, co do niej potrzeba.
Tak, bo kwarcyt znalazłem.
Dobrze, to wykopuj. Czarnej mrówki potrzebujemy dużo do łopaty drugiego poziomu.
Mhm.
O, zrespił się kolejny na moich oczach.
Dobra. Idę, idę, idę.
Tylko uważaj na nie, bo one w piasku mogą się kopać, nie?
No wiem, co to w ogóle za robaczek jest.
Chodź.
Kiedyś widziałem o nim.
No.
A w nocy to byśmy nie mieli tego skwierczenia, nie?
No. Nie, w nocy nie mamy skwierczenia, więc za chwilę już nie będzie na całej piaskownicy.
Nie widzę go.
Więc w teorii sobie tutaj, no, gdzieś tu się kopie. Obok. Ta, tu jest.
O, dobra. Dobra. Wydostań go, niech on się nie kopie.
Mhm. To jest właśnie duży plus w tej grze przynajmniej, że mogę po prostu uderzać w ziemię tam, gdzie wiem, że on jest i dzięki temu mogę go uderzać już, nie?
Kurde, bez staminy nie mogę strzelać, ale jaja.
No.
Dobra.
Dobra, poszedł. Aha, mrówka jest nam niezła. O!
Tam jest kolejna, która się bije z nim.
Dobra, od razu padła.
What the heck is that?
Tak.
Pomogę jej trochę. Dobra. Okej. Mrówka nam pomaga, chociaż ona będzie kolejnym celem.
No.
Okej. Jabłko.
Strzelaj w nią!
Strzelać?
Strzelaj w nią!
A czemu? Przecież ona...
No.
A, bo ucieka. Kurna, uciekła, czekaj.
Ta już uciekła.
Pędzę po nią. Nie uciekniesz mi, gadzie.
Ja nawet z maratończykiem jej nie dogonisz. Zresztą maratończyk i tak nie jest do biegania, przypominam, tylko do zwiększania staminy.
Ty ona. Nie ma jej. O, jest.
Dobra, czekaj, wyrzucę ci strzały.
Tu jest, tu jest, tu jest.
Masz wszystkie.
Dobra. Pozbieraj ją tam.
No dobra. To tak, mamy troszeczkę mrówkolwa, ale zapewne niewystarczająco na dwa armory.
Okej. To dawaj, idziemy dalej. Słyszę gdzieś tu kolejnego. Przy okazji może jakieś zęby znajdziemy. O, pająk! Pogoniec tam jest.
To on sobie tam śpi pod klockiem. Mhm.
Tak, ale chyba przydałoby się go zabić, bo wiesz, on później wyjdzie. Wezmę jabłko.
Się tak, on do nas tutaj będzie chodził, ale... Oj.
O. Co tam masz?
Mrówkolwa, który rzucałem we mnie.
Idę. Idę, idę, idę.
Hydration is the key to performance.
Nieżywymi mrówkami rzuca, więc uważaj.
O kurde! Nieźle mi zadał.
No. I to jest taki, wiesz, o wiele mocniejszy mrówkolew, który może, no, zranić mocniej, nie?
No właśnie bije mnie mocno.
Dobra, walę w niego.
Ale są duże nagrody, jak go pokonamy.
Okej, walę ile fabryka dała. Jaką on ma słabość?
Nie wiem, czy on jakąś ma rąbanie i świeże i pikantne.
Mhm.
Ma odporność na słone i cięte.
Dobra. O, patrzy na mnie. Weź go sfokusuj. Dobra. Okej. O, patrzy na mnie, patrzy na mnie, patrzy na mnie. O kurde, doberwałem jeszcze.
Uważaj.
No ja wiem, jestem w takim miejscu, że jakby co to mnie podniesiesz.
Okej.
Kurczę, strzały mi się skończyły i walę w niego z tymi miętowymi.
No to nic, to nic. Dobra, koniec po nim.
Okej.
Teraz najlepsze. Zbieramy go i zobacz. Otwiera nam się przejście niżej.
O! Dobra. I co, idziemy tu?
Tutaj. Tak, i tutaj mamy dużo fajnych rzeczy, które nas czekają.
Dobra.
O, uważaj, ich więcej mrówkolwów.
Okej. Dobra, walę w niego.
Jak się na ciebie sfokusował?
No, wściekły jakiś. Okej. Obijamy go.
Tutaj miałem problemy ze staminą.
O Jezu, od dupy strony mnie wziął. Dobra, co to jest?
Dobra. I teraz tak, zbieramy wszystko, co widzisz.
Sól.
Tak. Słone obrażenia.
Okej, ja muszę się wyleczyć. Daj mi chwilę.
O, nieskazitelny marmur, ale jego nie możemy wykopać na razie.
Okej.
Jest szansa, że z jednego z nich wypadnie ci ten świeży odłamek, czy jakiś coś takiego. Czy nie, słony odłamek.
Okej.
Taki inny. I ten. Jak ci wypadnie, to możesz go sobie założyć, wyekwipować jako akcesorium zamiast tego, no, zamiast tego do spadania.
No.
I dzięki temu będziesz miał na wszystkich broniach obrażenia słone.
O, to fajne. Dostałem osiągnięcie, jeżeli no, modyfikację, dzieło od kamienia, czy jakoś tak.
No, dzielek od kamienia. Dzielek do orzechów, ale inny.
No.
No. Tak, ja też to mam i ja to mam chyba już na trzecim poziomie.
Dobra, idziemy dalej. Okej. Kurczę, mi by się przydało chyba. Ej, chyba coś tu jest.
O, kolejny, kolejny, kolejny.
Kolejne. Uwaga. Dobra, giń od pyłku! Gadzie. Oj, uwaga.
To tylko spowalnia.
Kurde, ja w ogóle picia nie mam. Czekaj, muszę się napić.
I mean, this is probably what bottled water is.
Dobra, już wracam. Dobra, walę w niego. Uważaj. Dobra. Zabijesz go już? No dobra, ja zabiję.
Tego zapisz. No. Pozbieraj wszystko i idziemy dalej.
Okidoki. To lecimy dalej. Hyc, hyc i hyc. Dobra. Dużo tej soli tu jest.
No.
Ale pewnie z jednej soli ma się jedną strzałę.
Ale wiesz, jeden odłamek. No, niekoniecznie, ale no. Będzie potrzebne tego dużo zapewne.
Okej, tu nic nie ma. O Jezu.
Dobra, to tyle chyba już stąd.
Jeszcze w drugą stronę możemy iść, bo tam jest jeszcze... A nie, dobra, tu nic nie ma. Dobra. Tu jest ten marmurek.
Ja się po prostu trzymam prawej ściany i już. No i tu masz kolejną swoją strzałę jeszcze.
Dobra, a ten...
I tu kolejną.
Jak to się nazywało? Weź... O, zjadłem wszystko. Kiedy będziemy mieli trzeciego poziomu rzeczy, takie jak młotek, łopata i kurczę, jakiś nożyk dla mnie?
Okej. To tak. Trzeciego poziomu topór. Popatrz na mapę. Zaznaczyłem, gdzie jest.
Zaznaczyłem, gdzie jest, gdzie...
W lewym górnym.
Aha, tam. Tam jeszcze...
Tam są termity.
Mhm.
Z termitów dropiłem rzeczy, części termity i tego typu rzeczy i z tego się robi
Dobra.
You mind your business, I'll mind mine.
topór. Jak masz topór, to obok tego no, drewna z termitami jest szopa taka, na której mamy rzeczy, które będziemy też potrzebowali do zrobienia już samych armorów trzeciopoziomowych.
No, no, no.
Tak naprawdę cała wyprawa po termity i po rzeczy, które będą potrzebne, nie jest aż tak ciekawa, bo... Strzelaj. O, pięknie.
Dobra.
Bo termity same to nic specjalnego, to takie mrówkolwy, ale lekko inny skin. I po prostu wiesz, tylko zabijasz, wychodzisz stamtąd i nic więcej.
Mhm. Okej.
Potem kraftujesz sobie siekierę trzeciopoziomową, idziesz w pewne...
O, mam. Niebieski mam.
Czekaj, już idę, już idę.
A!
Już próbuję iść przynajmniej. Ja mam problemy z chodzeniem. Dobra, już jestem.
Dobra. Ło, chyba dostał krytyka. Aż go posunęło.
No, tak. Ale krytyk to jest jak jest taka jakby iskra na nim jeszcze.
No, no, no. Oj, uwaga. Dobra, elegancko. No i fajnie. Tutaj kilka strzał. Słyszę coś. Kulkę.
Okej.
Gdzieś tam jest w okolicy.
No tak, bo tu jest gdzieś w okolicy, no.
I co tu jest?
Zapewne jest gdzieś właśnie tu.
O, mam.
Tak jest, kulka.
Science.
Science in the house.
Dobra.
Feeling refreshed.
Tylko że ja wolę zęby od tych science'ów.
No tak, bo zęby są, no, mocniejsze. Ale no, science i tak potrzebujemy w dużych ilościach jeszcze, nie?
No, no, no. O, cię chycam.
Na później. Dobra. Tutaj w ogóle mamy, no, laboratorium, ale to od drugiej strony musimy wejść. No, potrzebna jest tam karta.
Piaskownica.
Możesz sobie podejść i zobaczyć.
Mhm. No, karty, której nie mamy.
Tak.
Jak na razie. A ona będzie wyekwipowana, czy to będzie jako przedmiot taki pasywny?
Wiesz co? Nie wiem. Nie miałem jej jeszcze.
Mhm. Słyszę coś?
Tak sobie myślę, czy z kolejnym walczyć, ale chyba tak. Chodź.
No, potrzebujemy z niego części w końcu.
No i to w dużych ilościach.
Okej. Patrzy się na mnie. Okej, widziałem tego twojego krytyka. O, mój krytyk. O, drugi krytyk. Dobra, pięknie.